Siemanko, witam was w trzecim odcinku z Minecraft Dungeons. No i co, ruszamy dalej na wyprawę. Tutaj luksus kaktusowy kanion chyba już mamy w miarę opanowany, chociaż no nie pokazuje mi, żebym miał go... A nie jest, że zlutowany. I teraz myślę, czy kopalnię czerwienitu odwiedzamy, czy dyniowe pustkowia, dyniowe pustkowia. Póki co do mnie bardziej przemawiają. Mamy na trzecim pomyślnym, no ja tak jak powiedziałem, raczej będziemy starali się o ten poziom wyżej iść. Jakie są misje? Ej. Czy to jest jedno z moich misji? Tak, dyniowe pustkowie. Więc o jeden wyżej. Nie będziemy szli na maksa, ale rzeczywiście, żebyśmy się tutaj dobrze bawili, ale też żeby nie było chwilowo za łatwo, chociaż wiem, że ta gra z poziomem trudności po prostu będzie rosła, rosła w górę, będzie rosła w siłę i pewnie będę musiał...
The Illager raids have roasted this once lush land to ruin.
Osadnicy zmienili tą niegdyś bujną krainę w pogorzelisko.
Only one village remains unspoiled in this corner of the world.
Tylko jedna wioska została się w tej części świata.
Make haste, hero.
Śpiesz się.
You must warn the villagers there of the battle to come.
Musisz ostrzec tamtejszych osadników o nadciągającej bitwie.
You are their only hope.
Jesteś ich jedyną nadzieją. Oczywiście tutaj będziemy się później skalować z przedmiotami, nie da się ukryć. Ale na razie dajemy radę. Się zastanawiam, bo wziąłem to, co ostatnio wylosowałem ze skrzyni i nie wiem, co to nam da. Czy to się nagrywa? I tutaj nasze epickie wyposażenie oczywiście daje radę. Ja troszeczkę idę do przodu. Nie jest to taka dysproporcja jak ostatnio, że byliśmy dwa razy słabsi, tylko tutaj rzeczywiście mamy troszeczkę mniej tej różnicy siły. Chociaż jak jakiś creeper nam wyskoczy, to rzeczywiście nie będzie to łatwe. No ale możemy się bić. Wiem, że powinienem tak naprawdę teraz z tyłu tego gościa rozwalić tego i iść dalej. No ale też nie popadajmy w skrajności. Tutaj dajemy <laughs> radę. <clears throat> Wybaczcie, ten kaszel jeszcze mnie męczy, szczególnie jak próbuję dużo szybciej do was mówić. Podleczmy się. Możemy sobie wilczka przyzwać i zaraz sprawdzimy, na czym polega ten nowy przedmiot, który zdobyliśmy. Osłabienie 46. Myślałem, że wilczka mogę zaatakować, ale nie chcemy wilczka atakować. Tutaj na pewno są jakieś mobki. Jestem tego więcej niż pewien. Ale rzeczywiście troszeczkę obrażeń zadają. Normalnie się tutaj kokrzą. Jak będzie jakaś większa grupa przeciwników, to spróbuję aktywować tą broń. Znaczy broń. Kij wie, co to jest.
W tym momencie w sumie nagrywał to wszystko już wcześniej na... Wy niedawno otrzymaliście odcinek i chyba jeszcze żadnych komentarzy nie było. Więc się nie przejmujemy. Poszukiwacz. Dość dobrze działa ten enchant, a rzeczywiście ja na razie nie wydaję. Ale zobaczcie, znowu tutaj weszło z poszukiwacza. Czy ja tutaj ominąłem jakiegoś mobka? Nie. Idziemy dalej. Zdecydowanie tutaj na takiej większej pewności siebie idziemy. W porównaniu do tego, co było w poprzednim razie. Tutaj pewnie będzie jakaś skrzynka, co? W takiej odnodze. Zazwyczaj są skrzynki, jakieś skarby, nie? Nie ma nic. A to mnie zrobiło w konia. Jest coś, co się wzmacnia? Ja no tutaj musimy na belę. I zobaczcie, <coughs> po raz kolejny pracuję. A zobaczmy. O! Już wiem, na czym to polega. Coś takiego. I to mogę w miarę często używać, tak? Pozbieramy te dusze. I to rzeczywiście ma moc. I have the power. Wow, wow. Tutaj nic nie ma. Ale jest wejście na statku. Ale jeszcze możemy zobaczyć górę. Nie, tutaj też nic nie ma. Ale możemy tutaj wejść i patrzcie, jak tu ładnie się dzieje. I mamy kolejnego osadnika. Tutaj jest arcymonowa kryjówka. I to jest coś mocniejszego niż my mamy? A, bo my mamy... Dobra. Coś takiego, a to możemy rozbić teraz. No i te budki też rozbijamy. Te emeraldy muszę na coś zacząć wydawać, ale na razie nie wydaje mi się, że by było coś wartego uwagi dla mnie, moi drodzy. I chyba to jest wszystko. No dobra, idziemy dalej. Póki co to jest bardzo przyjemny odcineczek. Chociaż nie wiem, co jest lepsze, bo z jednej strony takie pójście do przodu jest fajne, chociaż no, dla mnie taką większą przygodą było to, że rzeczywiście szedłem i tak unikałem z tyłu. Możemy tutaj cały czas tego naszego beama, tak nazwanego, tego promienia, laseru używać. W ogóle dzisiaj jak jest wcześniej, jak ja to nagrywam, ale wiem, że jeszcze mam jakiś tam głos, jakkolwiek by to nie brzmiało. I rzeczywiście 18 jeszcze nie ma 18, a już nagrywam dla was odcineczek. W sumie już trzeci dzisiaj. Normalnie powiem wam, że zaczynam z tego toku, że tak powiem, nagrywania <coughs> być zadowolony.
Że się przyzwyczaiłem. Chociaż fakt to bym wolał w końcu wyrazić gardło, ale... No cóż mam wam powiedzieć, zresztą u mnie ta 17 to znaczy, że albo mam wolne, albo coś, dlatego no... Fajnie by było móc tak sobie w dzień ponagrywać. Wiecie, traktować to jako pracę. No ale... Nie, w sumie jako pracę. Ja ciężko nad tym pracuję, a czy traktować to jako pracę? Na szczęście mam ten komfort, że... Na szczęście lub nieszczęście, że rzeczywiście jestem od tego uzależniony, chociaż nie ukrywam, że robię wszystko, żeby jednak mieć w przyszłości tą monetyzację. Dlatego pamiętaj, jeżeli chcesz, żebym ja miał tą monetyzację włączoną, nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę, subika, komentarzu pozytywnego. Weźmy udowodnimy, że algorytm nie jest nieomylny i rzeczywiście możemy, mimo że jest mało oglądalności obecnie na kanale, to że możemy coś z tym zrobić. Że możemy złamać algorytm. Tutaj nie wejdziemy. Ale od drugiej strony podejdziemy. Ach, ta moja postać. No i takie sobie przejście robimy, czemu by nie. Tutaj tak myślę teraz, <clears throat> jak widzicie, jak więcej mówię, to troszeczkę kaszłę. Ale tak to jest. Ale się poddajemy, lecimy dalej. Tutaj kolejne emeraldy. Rzeczywiście, muszę w wiosce coś za nie zacząć kupować, bo... Chociaż nie, na razie ja ich chomikuję, znając życie niepotrzebnie. Bo za chwilę się okaże, że rzeczywiście ceny tych emerald, wszystkiego za emeraldy będą dużo większe. A ja teraz je chomikuję jak nie wiem co. Dlatego no nie przejmujmy się, tam pobiegł se piesek. Patrzcie. A to im dłużej trzymam, tym mocniej bije. No dobra. W sumie teraz sobie idę i po prostu tarkuję twarzą. A, mogłem przytrzymać. Ale ten pies sobie radzi dość dobrze. Nie ma życia, ale se radzi. Ale on ma obrażenia chyba zeskalowane z moimi, czy nie? Powiem, że mogę to przeczytać pewnie. No ale już, już, już. Już będzie dobrze.
Wiem, że znowu nie będzie wszystkiego na 100%, bo już na pewno gdzieś coś ominąłem. Ale się nie przejmujemy. O, tutaj jakaś cięższa walka po zaopatrzenie. Tak mi się zdaje. Czy złosadnik mnie tutaj znowu? Znaczy zło coś tam. No to wygląda. On tu zamknie nam bramę, mówię wam. Tym mały. Tak długo jak nie dajesz mi creeperów, to możesz sobie dawać. Dajesz. Najgorsze są creepery, na serio. Czy tutaj coś jest? Nie. No to idziemy dalej. To jest aż raz zbyt czytelne, jak właśnie tak robią. <coughs> Ile ja mam <laughs> strzał? Normalnie jak to komicznie wygląda. Nie powiecie, że nie. O. Tak to się robi u nas. W Polsce. Masz to w tym? Nie wiem, gdzieś tam za granicą? Nie masz. No i znowu zaopatrzenie, znowu jakaś cięższa przeprawa. <coughs> Odblokowano osiągnięcie smykałka do jubilerstwa. Chodźcie tu. Ej, ale w sumie jeszcze nie, no dobra, jedno ulepszenie mi na początku mapy poleciało. I to wszystko. Ale no to okej. I teraz w którą stronę mi gra powie, żeby iść. Mówi mi w górę, więc ja idę na dół. Czy ktoś się dziwi temu? Dobra. Widzę jednego. Nie no. Chodźcie tu. No i chodź. Zobacz, co ty ode mnie chciałeś? W ogóle w tym podejściu trójki nie używam. Jaki pamiętam masz. <laughs> Żeby nie było, że nie używam skilli. Pajączki. No i ładnie. 1000 ponad emeraldów, a ja jeszcze ich nie wydaję. Chociaż jak mam tą legendarną broń, nie wiem ile mi zejdzie znalezienie lepszej broni niż ta legendarna. Podejrzewam, że to szybko, bo tak to jest zazwyczaj czy w Diablo, czy w innych grach. A rzeczywiście... O właśnie, ja zapominam o tym, że mam to turlanie się. Na dość krótko te początkowe legendy starczają. Chodź tu.
Masz. Znajdź wioskę. O, i niby to jest mocniejsze. Co ty mi robisz? Gościu, zastanów się nad sobą. Pierwsze litki, które spotkałem. Nie, tu nic nie ma. Tu też nic. Czy to rzeczywiście tak sobie po prostu istnieje? No dobra, zobaczmy. 17 obrażeń. No i pytanie, czy to będzie mocniejsze od tego. No wygląda. Dobra. Pewnie powiecie mi, Vergi. No nie wiem, wy mi nic nie powiecie po prostu. Nie będę wkładał w usta słów. Uczymy się na błędach. I na razie nie wiem, bo obrażenia są bardzo potężne. I kolejny miecz. Ale obrażenia tutaj już są całkiem potężne. Trzeba przyznać. Nie no. Tak jak mówiłem, na tym etapie gry te obrażenia bardzo szybko się zmieniają. A jeszcze mamy tutaj 18. Jakkolwiek by to nie brzmiało, moi drodzy. Dobra. A co ten miecz może być? Dynamo. Dobra, nie, no to my oczywiście zakładamy ten, to rozbijamy, odzyskujemy punkty. I oczywiście co? Jeszcze nie możemy, ale na kolejnym poziomie, który będzie już za chwilę, sobie zrobimy ulepszonko. Nie wiem, czy właściwie, ale zobaczcie, co tutaj się dzieje teraz.
Gdzie ty jesteś? Ja cię szukam. Chodź tu. 54. TNT, masz. Niech to wybucha. Co tutaj jest za miasto? Nie wiem, ale się dowiem. Dobra, patrzę na ekran, to też jest jedna z rzeczy, nad którą <laughs> miałem popracować. Proszę mnie nie wybuchać. Chodź. Jednak jest jeszcze jakiś Franek Kimono. 60 obrażeń. Jest level. No i patrzcie. Ulepszamy to trzeci raz. Jakby ktoś mówił na zdrowie, to dziękuję. Nie zdążyłem po prostu się, no, w żaden sposób zakryć, jakoś tam wyłączyć mikrofonu, ale teraz działa mikrofon, jest git. Wygląda to, jakbyśmy się rzeczywiście zbliżali do końca. Czy ja tam widzę endermany? Nie. To nie są endermany. To są Frankowie kimono. Ale nie poddajemy się. Mamy schab. Jeżeli schab jest z nami, to kto może być przeciwko nam, moi drodzy? Nie wiem. I wygląda tutaj na kolejne cięższe spotkanie. Przywoływacz. O nie. To jest pierwszy boss na naszej drodze. Pokonamy cię, przywoływaczu. Normalnie gracz rola nam tutaj przyszedł do walki. Przywoływacz. No okej. A tutaj mamy u góry, znaczy na dole pokazane, ile mamy dusz. Dobra. Idziemy. Dobra. Chciałeś się bawić? Masz. Normalnie aż przypomina mi się mecz wczorajszy z Wyższą, jak był gość w Pokémon Unite, gdzie był gościu, który mnie z Mimem tak ogarniał, że szkoda słów.
Słyszę owce z tej strony. Dziękuję. I słyszę krowę. I to nie jest krowa procentowa. No cóż. Ile jest? 19 minut. Dość fajnie. Proszę mi tutaj podać. I padać. Zobaczymy, ile procent teraz będzie tych przeciwników, bo rzeczywiście starają się tak w miarę czyścić, ale nie wiem, gdzie oni się czasami znajdują. Jest szybki atak. No okej. Więcej dyni. Zadzwoń dzwonem ostrzegawczym. Lecimy do dzwonu. A tutaj jeszcze taka duża lokacja. Podejrzewam, że będzie dużo czyszczenia przeciwników. Ehe. No tak jak mówiłem. Bitwa na arenie. Chodź tu. Jak mi nie dajesz creeperów, to chodź. Masz. Chciałeś być mądry. Mikstura szybkości. Ja zawsze szukam tych, co przywołują pilary, bo oni dla mnie są najbardziej niebezpieczni. Na przykład tego. No okej. Ile jeszcze fal? Pokonamy fale. Wy też jesteście za fajni. Rzeczywiście obrażenia już tutaj idą większe. I przywoływacza drugiego mi dajesz, przecież ja już z nim walczyłem. Widzicie, tak się pokonuje przywoływaczy. A to jest wyższa matematyka, nie? Według tego słowosadnika, czy tam złowrogociciela, czy jak on się tam nazywał. Przyzywa przyzywacza. Że co? No właśnie, też tak myślę. Ale patrzcie. Posprawdzajmy, czy tutaj jeszcze nie ma nic do podniesienia. Nie, nie wygląda. Wejdź do ratusza, uciekaj. Ucieknij. Czemu mam ucieknąć?
Uciec, skoro no nie muszę. Okej, zwycięstwo, moi drodzy.
You did it, and the villagers of the pumpkin pastures go on to fight another day.
Z twoją pomocą osadnicy z dyniowych pastwisk otrzymali od losu kolejną szansę. Super, cieszę się. Tymczasem ja, będący na tych pastwiskach i szukający dyni, nie mogący zjeść dyni. 98% pokonanych mobów. Znowu wiem, że nie uda mi się wszystkich. I co tutaj będzie? Kolejny kołczan. No i okej. To za to dajemy. To sobie rozwijamy. Miejski kupiec ma coś dla nas. Nie wiem, czy 145 to jest dobra cena. Ja strasznie chomikuję te pieniądze. Także dajcie znać, co o tym myślicie. <clears throat> Tymczasem ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o łapce w górę, spiku. I do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Papa, hej!